Cieplej ubrał się nasz chwat, na konika swego wsiadł. I z olbrzymią chleba kromką wprost na wschód pojechał łąką, myśląc wciąż o cud dziewczynie. Jadą, jadą, a czas płynie.
Blisko stąd do oceanu, gdzie dziewica urodziwa przez rok cały łodzią pływa. Dwakroć tylko w owym czasie na brzeg schodzi w pełnej krasie. Właśnie jutro przyjdzie do nas, o czym zresztą się przekonasz. Śpij, Waniusza, śpij łaskawy i przesypiaj własne sprawy. Car ci tego nie przebaczy. Przebacz mi, obroń od krzywdy. Już nie zaśpię więcej nigdy.
Zło naprawisz. Jak? Wyjaśnię. Ale biada, jeśli zaśniesz.
Cudne oczy mojej miłej, to te oczy tak migocą, że mi spać nie dadzą nocą, że mi spać nie dadzą nocą. Car ci tego nie wybaczy, nie wybaczy.
A?
<laughs> Dziewczę cudne, powiedz słowo, czy się zgadzasz być carową? W chwili, kiedy cię ujrzałem, z duszy, z serca pokochałem. Słówko powiedz mi łaskawie, najwspanialsze gody sprawie. Ślub weźmiemy jutro z rana. Czy się zgadzasz? Mów, kochana. Jaka smutków twych przyczyna? Powiedz chociaż jedno słowo. Powiedz, czy cię rozgniewałem tym, że bardzo pokochałem?
Opłakany ty mój losie, rzekło dziewczę z żalem w głosie. O! Możesz mnie za żonę pojąć, jeśli spełnisz prośbę moją. I w 3 dni na oceanie pierścień mój odnajdziesz, panie.
Wiem, co zrobię po namyśle. Wezwać Wanie! <laughs> Jego wyślę.
Więc odchodzę.
Hej, posłuchaj. A po drodze, żebyś nisko się pokłonił memu bratu i zapytał, czemu on jest wciąż markotny, otulony w chmurze słotnej, gdzieś po niebie się przemyka i nie prześle mi promyka? Nie zapomnij.
Nie zapomnę! Jeśli sobie o tym wspomnę. Lecz wyjaśnić chciej poza tym, kto jest twoim drogim bratem, bo już gubić się zaczynam.
Niebo, matka. Słońce, brat. Wróć za 3 dni. Jesteś chwat.
<laughs> Dla mnie jest to rzecz niewielka. Prawdę mówiąc, <laughs> bagatelka. Gorsze jeszcze przyjdą biedy. Moją wierność poznasz wtedy.